Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika przed godziną 6 rano. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz idę specjalnie tak rano, aby przyłapać moje kurniki na tym momencie, w którym się będą otwierać. Będą się otwierać o godzinie 6, czyli już za chwileczkę, czyli już za momencik. Nie wiem, gdzie sobie stanąć, tak aby sfilmować ten moment we wszystkich trzech kurnikach. I słuchajcie, wydaje mi się, że chyba nie ma dobrego miejsca. Może stąd? Może stąd. Już za moment powinno włączyć się światło w kurnikach i już za moment powinien zacząć się proces otwierania drzwiczek. Jestem strasznie ciekawy. Chyba pierwszy, no może drugi raz jestem tutaj tak rano, tak aby zobaczyć. Nie, pierwszy raz jestem tutaj o tej godzinie, o której te kurniki rzeczywiście otwierają się rano. No i cóż, stoję, czekam, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Pierwszy na pewno otworzy się kurnik u kochinów, bo on otwiera się najszybciej. Tam zastosowałem rozwiązanie, że tak powiem, ryglowo-grawitacyjne. Natomiast w dwóch pozostałych kurnikach, a więc uniosek i zielononóżek, otwieranie jest na zasadzie podciągania drzwiczek do góry. Widzę, że nioski wyglądają już... O, zaczęło się, zobaczcie, tak. Najwolniej otwiera się kurnik tutaj, u zielononóżek. Tam już rozpoczął się proces wychodzenia. Tutaj najwolniej ten kurnik się otwiera i są. I wyszły. I dzień dobry, dzień dobry, moje nioski. Chodźcie na spacer wyciągać wnioski. Tutaj zielony wybieg stoi przed wami otworem, a Kaziu będzie dziś waszym profesorem. Zielononóżki też już wyszły. Hans razem z nimi. A tak się zaczyna poranek kochina. Gdzie są koguty? Gdzie? A, są na wybiegu. Razem z kurkami, które trzepią skrzydełkami. Cześć, Krysia. Cześć.
Co kury lubią robić najbardziej o takiej porze? Oczywiście jeść. Więc nasypię im tutaj czegoś dobrego na ząb, a raczej na dziób, tak aby zanim ugotuję im ziemniaczki i przygotuję jakieś lepsze jedzonko, aby miały, że tak powiem, pierwsze śniadanie. Środa. Ani to poniedziałek, ani to piątek. Jakiś taki nijaki ten dzień dzisiaj. Nie mam nawet nic ciekawego wam do powiedzenia ani do pokazania. Po prostu zwykły dzień, jak to się mówi, świstaka. No, może ciekawe było poranne otwieranie się kurników, bo prawdę mówiąc, jak to się samo otwiera, to ja chyba widziałem dopiero drugi raz w życiu. Bo tak, to o godzinie 6 to Kaziu teraz śpi. Zrobił sobie automatyczne otwieranie kurników i odsypia. Zobaczcie, jaki ten Konrad już jest wielki. Nie, no przesada, przesada. Gdzie mi tutaj wchodzisz? Gdzie mi tutaj wchodzisz? Cierpliwości, ludzie. A tu mały kurczak, zobaczcie, przyszedł razem z dorosłymi kurami. O, następny, takie głodne moje kurki. Zaraz wszyscy dostaną. O, Konrad goni kurczaki. Ale zobaczcie, one mają to w głębokim poważaniu. Przychodzą tutaj, jedzą razem z kurami. No ja się obawiam, że jeszcze parę dni albo tygodni wyjdź stąd. I kurczaki zamieszkają tutaj w kurniku z dorosłymi kurami. A tego bym nie chciał, bo tutaj jest już ciasno. One mają swój własny kurnik, kurniczek i powinny zamieszkiwać właśnie tamtą stronę wybiegu. Dobra, kochiny, ja wiem, że wy też i wy też dostaniecie. Wszyscy dostaną, proszę. Nic się nie martwcie, że ktoś tutaj zostanie głodny.
A kto urwał poprzeczkę od karmidła? Co? Poprzeczki nie ma? To włażą z kopytami. Muszę to naprawić, słuchajcie, bo brudzą. Wchodzą do środka i brudzą. Dobrze. Idę nakarmić kurczaki. Halina siedzi jak zaklęta na tych jajkach. W ogóle nie wychodzi z gniazda. Jest po prostu jak zahipnotyzowana. Biegną już. Biegną już, fala młodej zbrodni. Wstręciuchy. Odejdź, wyjdź, wyjdź z kopytami. Jak mam tutaj nałożyć? Jak stoisz w środku. Mały gniotku. Następny biegnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to czyli, że są wszystkie. Więcej wam nie nałożę, bo więcej wy nie potrzebujecie. Kto to tak nabrudził do picia? Nawłaził. Zobaczę jeszcze, co tam też słychać u Haliny. W piątkowym odcinku zajdziemy z kamerą do loży VIP-ów i promotorów. No nic, kurczaki rosną. Dzisiaj mogliście zobaczyć, jak się zaczyna poranek kochina oraz poranek zielononóżki oraz nioski. I ciekaw jestem, jakie z tego filmu wyciągacie wnioski. A Halina, jak to Halina, ona poranka dziś nie zaczyna. Halina, w ogóle nic nie zjadłaś. Nie zjadłaś, nie napiłaś się. Halinka, obudź się. Hej, halo. Pobudka. Halinka, buziak dla widzów. Tak jest. Muszę ją wyciągać na siłę co jakiś czas, żeby wyszła, zjadła, napiła się. Ale krzyczy, ale krzyczy ta Halinka. Jedz, Halina, jedz i rośnij, a nie krzycz. Tak, moi drodzy, króciutki odcinek, no i poszła. Króciutki odcinek. Serdecznie dziękuję wam za jego oglądanie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.